Halo, działa tam? Okej. <clears throat> Cześć. Witam wszystkich. Nazywam się Marcin Stolarski i jestem tegorocznym laureatem konkursu FameLab w Polsce, a także byłem w finale w Anglii w wersji międzynarodowej. I chciałem powiedzieć parę słów o tym, co może spotkać przyszłych ludzi, przyszłych zwycięzców tego konkursu. Cóż, pewnie oczekujecie jakiegoś bogactwa, dziewczyn, może samochodów. No i jest szansa na wszystko. Sorry, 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 I'm sorry. Ale mnie się to nie przydarzyło. Ale przydarzyło się coś innego. Przydarzyła się wspaniała przygoda. Znajdujemy się w tej chwili w Dolinie Śmierci. I chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć dwie historie. Jak to się stało, że jestem właśnie tu, siedzę na tym piasku wulkanicznym, za mną jest krater wulkanu, a wszystko to zaczęło się od nakręcenia krótkiego 3-minutowego filmu. 2 lata temu wysłałem taki film, nawet 3 takie przygotowałem, wysłałem do konkursu FameLab. Ale niestety mój kalendarz nie pozwolił mi uczestniczyć do końca w tym konkursie, więc musiałem zrezygnować. Niemniej oglądałem, jak ten konkurs przebiega. I jak zobaczyłem, jak wygrywa Monika, stwierdziłem, zaraz, zaraz, ta dziewczyna nie powinna wygrać. Ta dziewczyna nie podawała szczegółowych faktów, jak coś działa. Ona dużo jakiejś takiej opowieści wkładała, takiego humanizmu, ale to przecież to nie jest polska nauka. Ale Monika zajęła potem drugie miejsce na konkursie międzynarodowym. I to mi dało sygnał, że to nie Monika ma złą prezentację, tylko ja mam złe myślenie o prezentacji. W następnym roku postanowiłem jeszcze raz spróbować w tym konkursie. Nakręciłem kolejny filmik. Udało mi się dostać do półfinałów. I w półfinałach opowiadałem szaloną historię o tym, w jaki sposób buduje się komputery kosmiczne. Spodobało się to, co spowodowało, że trafiłem potem do finałów. I pomiędzy finałami, półfinałami a finałami jest jeszcze szkoła. To jest takie szkolenie British Council, która uczy, w jaki sposób opowiadać piękne historie o nauce. Nie suche fakty, nie detale, nie szczegóły. Polska nauka potrzebuje pięknych historii. I tego wszyscy musimy się nauczyć.
I w ten sposób powstała opowieść o małych, niewinnych tranzystorkach, które musimy chronić. Ta opowieść też spodobała się w Anglii. Co prawda nie wygrała. Tego dnia lepszy był Fergus, który opowiadał o żabie, jej przejściu między życiem a śmiercią. Natomiast ludzie podchodzili do mnie i mówili, że moja historia o małych tranzystorkach była bardzo dla nich ważna. Bo oni w młodości psuli swoje komputery. Nie wiedzieli, dlaczego tak jest. I ja im dokładnie to wytłumaczyłem. I oni teraz tą historię będą opowiadali dalej, żeby inni to wiedzieli. To była taka bardzo fajna inżynierska wiedza, której nie mieli. I to jest bardzo fajne. Ale równolegle do tej historii działa się druga historia. W tym samym roku 2013 był ogłoszony konkurs przez Ministerstwo Nauki Top 500 Innovators. To jest taki konkurs, gdzie co roku 160 naukowców jest wysyłanych do Doliny Krzemowej, aby uczyli się, co to są innowacje, co to są produkty, w jaki sposób zarządzać grupami. Nie w taki polski sposób, tylko właśnie w taki sposób, w jaki się potem zdobywa świat. Aby myśleć nie o polskim rynku, albo aby myśleć o rynku globalnym, o całym świecie. Ale jak złożyłem moją aplikację, moja aplikacja nie została zaakceptowana. Najwyraźniej mój styl opowiadania był niewystarczający, a może niezbyt polski? Nie wiem. Ale gdy wygrałem konkurs FameLab, to uwiarygodniło mnie, że moje opowiadanie historii to nie jest niewłaściwy styl, w jakim powinno się tworzyć dokumenty i opisy. Tylko właśnie to jest to, co do ludzi przemawia. To jest to, w jaki sposób potem produkty zdobywają światowe rynki. Dlatego moja powtórna aplikacja do tego programu została zaakceptowana i jestem teraz tu. Właśnie wyjechałem do Doliny Krzemowej, wyjechałem do Berkeley, na Uniwersytet Berkeley, gdzie uczę się właśnie, co to jest innowacja i w jaki sposób tworzyć rzeczy, które są kupowane na globalnych rynkach, w jaki sposób tworzyć naukę, która jest kupowana na globalnych rynkach. I to wszystko nie byłoby możliwe, gdybym nie nakręcił 3-minutowej historii i nie wysłał jej do konkursu FameLab. Dlatego Bardzo, bardzo polecam Wam nakręcenie takich historii. To nie jest naprawdę trudne, a obiecuję, że przygoda, jaką doświadczycie, wiedza, jaką zdobędziecie, jest fantastyczna i nie jest wiele miejsc na świecie, gdzie taką wiedzę można pozyskać. Zapraszam.
Hey, Mr. FameLaber, are you waiting for something?
No dobra, ale muszę spadać, bo kolejna przygoda czeka. Hey baby!